Reprezentacja Polski spada do dywizji B. To się wydarzyło, tak będzie, ale według mnie, tak jak mówiłem, nie ma co się martwić. Jeszcze wszystko przed nami, zapraszam na odcinek. Nie zapomnij o łapce w górę i o subskrypcji. Polska reprezentacja przegrywa ze Szkocją po całkiem udanym meczu, który mógł się zakończyć na naszą korzyść, szczególnie w drugiej połowie, gdzie Szkoci przez chwilkę mieli słabszy okres i wtedy trzeba było to wykorzystać w postaci dobicia Szkocji po tym, jak w 58 minucie przepiękną bramkę strzelił Kamil Piątkowski. Wtedy należało dokończyć to, co było obowiązkiem w tym spotkaniu, czyli doprowadzić do strzelenia drugiej bramki, która skutkowałaby wygraną w tym meczu i pozostaniu w dywizji A. Jednak tak się nie wydarzyło. Spróbuję przeanalizować wczorajsze wydarzenia, które odbywały się na Stadionie Narodowym. Zanim zacznę, jeszcze chciałbym przeprosić za mój głos. Jestem lekko przeziębiony, jednak chciałbym to nagrać, żeby po prostu pokazać, że na tą porażkę trzeba patrzeć troszkę z innej perspektywy, a przy okazji też ocenić wczorajszą grę naszej reprezentacji, która w ostatnim czasie ma bardzo duży zjazd formy i nie wiem, czy jest to związane z brakiem Roberta Lewandowskiego w reprezentacji, aczkolwiek dobrze wiemy, że nie możemy się patrzeć tylko na jednego zawodnika, ponieważ to nigdy nie da nam naszych upragnionych celów. Rozpoczynając mecz wczoraj Polacy, można się zaśmiać, że bardzo dobrze grali do trzeciej minuty. A dlaczego do trzeciej? Bo w trzeciej minucie stracili bramkę, 1-0 dla Szkotów. Balonik bardzo szybko pękł. Polska próbowała też doprowadzić do remisu, aczkolwiek zapisałem tutaj sobie w notatniku, że Polacy bardzo chcą, ale nie mogą. Na chęciach w pierwszej połowie się to kończyło. Szkocja pełna dominacja w pierwszej połowie, chociażby następne sytuacje, które szczęściem dla polskiej reprezentacji kończyły się albo poprzeczką w 32 minucie, albo słupkiem w 41 minucie, co pokazywało, że już Szkocja bardzo optymistycznie zaopatruje się na drugą bramkę w drugiej połowie.
Trzeba przyznać, że polska reprezentacja w cudzysłowie miała ciepło, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, bo tu tylko brakowało szczęścia, żeby Szkocja dobiła Polskę już w pierwszej połowie i skończyłoby się to gorzej niż w meczu z Portugalią, ponieważ w pierwszej połowie jeszcze z Portugalią, gdy kończyliśmy, był remis, a tu już byłby pogrom 2-0. Teoretycznie ze słabszą drużyną. W drugiej połowie troszkę się to zmieniło, Polska zaczęła atakować i pięknym strzałem Kamila Piątkowskiego w 58 minucie Polska zremisowała na 1-1. Polska reprezentacja się obudziła, więc zgaduję, że większość kibiców już myślało, że ten mecz jest wygrany albo chociaż zremisowany. Szkocja miała jeszcze swoją sytuację w 64 minucie, gdy piękną paradą popisał się Skorupski i po tym momencie wydaje mi się, że to, co wcześniej mówiłem, Szkocja osłabła i Polska miała tutaj ten czas, żeby go wykorzystać, żeby ta bramka padła. Lecz zabrakło konkretów i tutaj takie moje pytanie albo stwierdzenie, czy po prostu naszej reprezentacji ten remis starczył, cel w postaci utrzymania się w dywizji A został do którejś minuty, czyli do 90 chyba drugiej minuty zrealizowany, ale Szkocja zaskoczyła strzeleniem bramki i nagle obudziliśmy się w dywizji B, gdzie uważam, będzie nam przez jakiś czas lepiej, ponieważ są tam drużyny, które aktualnie są na naszym poziomie. Nasza reprezentacja będzie miała okazję się pokazać, czy po prostu są dla nas drużyny, które są dla nas za dobre i po prostu zwycięstwo z nimi to jest czysty fart, czy też jesteśmy w miarę stabilną, solidną drużyną, która potrafi grać z większością drużyn w Europie. Co na pewno da doświadczenie, możliwość wypracowania jakiejś nowej strategii, która w drużynie odświeży nasz styl i jest to też jak najbardziej najlepsza droga do wstawiania nowych zawodników do naszej kadry, ponieważ jak dobrze wiemy, na samym Lewandowskim ta drużyna nie będzie się opierać. Jeśli chodzi o pytanie, czy zostawiamy Michała Probierza, jestem skłonny zaryzykować stwierdzenie, że zostawiamy go. Ponieważ wydaje mi się, że w tym momencie nikt sensowniejszy do nas nie przyjdzie, ponieważ Marek Papszun aktualnie ma za zadanie zdobycie mistrza Polski z Rakowem Częstochowa. Chciałbym jeszcze dodać na koniec, że MVP wczorajszego spotkania w reprezentacji Polski był nasz bramkarz, który dał nam jeszcze możliwość dodatkowych minut bez straty bramki. Gdyby nie on, ten mecz zakończyłby się dużo szybciej. Dzięki, cześć, pozdro.